Cześć wszystkim, z tej strony Elf T V. Gramy sobie w P V Z Heroes. Gramy sobie z zombiakami. Zombiaki ro-, robiły sobie grilla. Niestety tej historyjki nie nagrało. Historyjka była taka, że zombiaki robiły sobie grilla. Zombiaki było ciemno i chciały, żeby ktoś włączył światło. I ten super mózg włączył światło, ale takie, co przyzywa roślinki. Więc nie za dobrze. Musimy tutaj postawić, o może takiego. Jeden jest teraz silniejszy. Jak nie ma na swojej drodze nikogo. Mhm. Ojej. No dobra. Aha, kiedy robi się jakiś trik. Niedobrze. Ten tak. Tutaj. Teraz trika możemy zrobić. Bombę. Gdzie go chcemy przesunąć? Może tu. Ten zombie fotograf jest niezły nawet. No, tego nie można. No dobra, zombie zaczynają, potem są roślinki i potem jakieś triki. Zombie robią triki i potem wszyscy się biją. I chcę tego fotografa zniszczyć, ale my się nie damy. Cyk. Jeszcze, albo to potem użyję. No to może później. Albo jednak użyję. No i go zamrożę. O. Musimy postawić kogoś, ale na razie tak zrobię. Tak zrobimy, bo jak to jest, jak on się nazywa?
Dodaje mi to trochę dwie karty. O nie! Tam oszczędzanie baterii. Niedobrze, bardzo niedobrze, moi drodzy. Nie nagram odcinka chyba, albo będzie taki krótszy. Chyba będzie krótszy odcinek. No. Włączyłem tam oszczędzanie baterii, ale... Więc dzisiejszy odcinek będzie krótszy. Tego można przesunąć. No dobra. O, wygraliśmy. Wygraliśmy, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę. Będę widział, że podoba wam się ta gra. I zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, bo was to nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Tutaj o, z, z pudołem gramy. Okej, dobra, może być taka talia. Mhm. No. Nie możemy nic postawić. Paweł myśli, ale... O, możemy tutaj użyć o tego.
Co? On go zabił. Właściwie ją. Czekajcie, co to robi? Nie no. Majora mi zabiją. Hmm, jakby to teraz ugrać? Możemy dać tu. Tu. Tu dajmy, o. Co to za mina? O nie. Można kogoś przesunąć. No to może być. Cyk. No dobra. Mogę sobie dobrać trochę kart. Tutaj tak damy. Tego można, myślę, przesunąć. Mamy same triki. Patrzcie, nie mam żadnych postaci. Nie wiem, czy to dobrze. No. Tutaj trochę sobie dobiorę. I tu też. Kogoś można przesunąć nawet. Ale z tym to bym się wstrzymał.
Tego damy tu. Tego tu. O. A tego tu. I cyk, no. Dobra. No, hmm, tak zrobimy. Takim mykiem. Dobra. Jakby to teraz ugrać? Może ugramy to tak, że ten tu zrazimy i go już nie ma. Tego złego roślinki, tej złej roślinki. Się dobre, no. No my teraz jesteśmy źli. Bo zombiaki chyba są, no zombiaki są złe. Te roślinki dobre. Co tu się dzieje? O nie! Jakimś ciastem tutaj. Ha, łapiemy tą. Złap-, złapaliśmy tą, tego złego groszka, znaczy dobrego groszka. Tego możemy wymienić. Ten to jest właściwie za darmo. Tutaj tak zrobimy. Tego można wziąć.
Tutaj tak. I on teraz nie będzie, nie będzie widział, co jest pod tym nagrobkiem. Może tam jest coś bardzo silnego, a może bardzo słabego. Stara się zamrażać te nasze zombiaki. Dobiorę trochę kart. Kogo by tu przesunąć? Fotografa może. Jeszcze tutaj dobierzemy karty. Wygraliśmy, moi drodzy. Wygraliśmy. No dobra, ja już baterii za bardzo niestety nie mam, więc kończę ten odcinek. Pa!